Witajcie, moi kochani, w dzisiejszym, akurat nie sobotnim, a niedzielnym odcinku. Dobra, poprawię. Już prawdopodobnie po scenerii większość orientuje się, że no nie jestem w swoich okolicach, dlatego że jestem na wyjeździe. No i dzisiaj zrobimy sobie dwa filmy, przynajmniej taki mam zamiar. Vloga będziemy sobie prowadzić, ale najpierw to, co planowałam już w środę, a nie udało <clears throat> z powodu natłoku zajęć i tak dalej. Czyli pomówimy sobie o imieniu magicznym. Jak zawsze mam tu swoje notateczki. Więc tak, imię magiczne to nasza jakby wizytówka, taki nasz symbol, który pomaga nam kontrolować naszą energię, czyli jest jakby takim dodatkiem, czymś, co pozwala nam w pewien stopniu zmienić energetykę. Dobieramy to imię najczęściej pod jakieś cele, pod to, żeby pomogło nam z charakterem, scharakteryzować coś i określić nasz pewien sposób. Niektórzy mówią, to jest kontrowersyjne, że pomaga nam w pracy z bytami, ale tu już jest to jedni tak, drudzy nie. Tutaj trzeba to mieć na uwadze, to trzeba rozróżnić, że ta kwestia jest lekko kontrowersyjna i mogą być pewne zastanowienia, niedociągnięcia w tej sprawie. <clears throat> Tak, imię wybieram na symbolikę, na to, co ono symbolizuje, nie to, że nam się podoba. Niektóre osoby mają imiona bardzo starojęzyczne, inni bardziej typu ksywki, pseudonimy, nawet się Kopciuszek zdarza, czy Cinderella, bo to też jest imię, bądź co bądź. I głównie na tym to się bazuje, to się kręci, że to imię jest po prostu dobierane ze względu na jego symbolikę, na jego cechy, na to, co ono symbolizuje, co ma nam przynieść. No i takie imię z reguły jest nadawane co jakiś tam czas i niektórzy mają kilka imion, inni zmieniają i albo idziemy z typem, że jeżeli mamy ceremonialkę, to wchodzimy na wyższy poziom wtajemniczenia, wtedy dostajemy kolejne imię lub wymieniamy obecne, ewentualnie co jakiś okres czasu. 5, 6, mniej lat, jak tam po prostu jest wygodnie. Tutaj obok sprawdzała, więc jak coś. I to jest w taki sposób najczęściej wybierane, najczęściej ustalane. No i to imię ma nam wspomagać. Dlaczego zmieniamy lub dodajemy imiona? Cele życiowe się zmieniają, nasz poziom wiedzy, to do czego dążymy, nasz charakter, on ulega z wiekiem zmianie, więc wypadałoby dobrać imię, którego symbolika, którego zakluczenie jest bardziej po prostu odpowiadające naszemu obecnemu charakterowi, a nie tylko temu charakterowi, który jest stary, który już po prostu się zmienił, który był charakterem w momencie nadawania tego imienia, więc najlepiej określić to dodając lub zmieniając imię od czasu do czasu.
Jeżeli posiada się imię magiczne, trzeba pamiętać, że nie wolno go wyjawiać, nie wolno go przekazywać, bo takie wyjawienie imienia daje po prostu większą moc osobie wtajemniczonej, osobie, która wie o tym imieniu. Oczywiście wiem, że to zacznie się kłócić, że nieprawda, jednakże dobrą przestrogą jest tutaj mit o Ra. Mit o Ra wygląda następująco, że Izyda, chcąc wykraść imię Ra, wykraść po prostu jego moc, jego wiedzę, jego potęgę, zwyczajnie w świecie uknęła spisek, no i oczywiście Ra miał wiele, wiele, wiele imion, wiele pseudonimów, których używał, no i to jedno, którego nikt nigdy nie słyszał i nie wiedział. No i kiedy Izyda usłyszała to imię, była w stanie powładać dużo potężniejszą magią jakby za sprawą tego Ra. No u nas to działa to trochę mniej spektakularnie, po prostu klątwy, złorzeczenia są mocniejsze, jeżeli robi się je na imieniu magicznym danej osoby i są one po prostu cięższe do odbicia i zdjęcia. Tak można to ładnie ująć. Jak nadajemy to imię? Są zarówno wielkie chrzty, wielkie rytuały, wielkie obrzędy, jak i można nadać je sobie spontanicznie, podczas jakiejś medytacji. W niektórych kręgach robi to rodzic, mentor, ale w większości, tutaj zależy od ścieżki, po prostu możemy zrobić to samodzielnie i nie ma tutaj żadnych większych obostrzeń, żadnych większych problemów. Tutaj dużo zależy od tego, jakie wybieramy podejście. I oczywiście mogłabym tutaj Wam przekazywać różne chrzty, różne rodzaje. Jest czerwiowy, o którym coś tam chyba już napomyknęłam, tu mogła się pojawić, ewentualnie również w internecie jest kilka innych chrztów. Na przykład jedyny taki bardziej prawidłowy artykuł o imieniach, jak znalazłam, miał swój rodzaj chrztu. Oczywiście tam był mocny nacisk na ceremonialki, mocny nacisk na to, że imię jest tylko pseudonimem, tylko energią, tylko pomaga nam zmienić nasz charakter. Jako taką ciekawostkę warto by było dodać, że istnieje także sposób tworzenia imion z run. Bierzemy nasze obecne imię, no i po prostu zapisujemy sobie w runach. Każda runa ma swój dźwięk, każda runa ma swoje brzmienie, symbolikę. No i potem ze wszystkich lub z niektórych run układamy nowe imię, przekładając te runy. Oczywiście jest to nie do końca zbadana metoda, pojawia się w kilku podręcznikach mniej lub bardziej klarownych, jednakże jest to bardziej ciekawostka. Ja osobiście bym odradzała, bo wiadomo, runy to dość spory temat, mocniejszy. No i też mogą być skomplikowane. Imię magiczne jest dość prostym tematem, moim przynajmniej zdaniem, bo jest to po prostu coś, co nadajemy sobie, żeby wzmocniło nasze cechy i dało nam te cechy swojej symboliki, te cechy charakteryzujące. No i jeżeli chodzi o do tej ciekawostki, do tych run, no to oczywiście tam głównie bazujemy na energii tych run odpowiednio dobranych pod imię. Jednakże runy są bombami informatycznymi, jak to powtarzam wielokrotnie, więc tutaj tego jest to trochę ryzykowne. Jakie może być to imię? Może to... Każdy ma swoją symbolikę, to <laughs> zacznijmy. Może być to najzwyklejsze imię. Może być to pseudonim właśnie.
No, też trzeba mieć się na zamiary i nie porywać się na imiona o bardzo wielkiej, wyniosłej symbolice, nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak wielkiej, jak wspaniałej, jak rozbrzmiewającej, no bo to za dużo nam nie da, bo mierzmy się na zamiary, tak, oczywiście wiem, zdaję sobie sprawę, że oryginalnie chodziło to o to, żeby mierzyć nasze siły, żeby dać tyle sił, żeby osiągnąć jakiś zamiar i to jest bardzo dobre podejście. Ale pamiętać, że nie przeskoczymy słońca motyką. Nie skoczymy do słońca motyką, czy coś w tym stylu. Więc trzeba robić to stopniowo, pracować nad sobą. No i to imię jest taką jakby naszym pomocą, takim wytrychem, takim kluczykiem. Więc trzeba mieć to na uwadze. Dobra, ja kończę. I widząc, że mamy jeszcze sporo czasu, to ogólnie, no to najprawdopodobniej skoczę jeszcze vlog. Buziaki, pa kochaniency, suby, lajki, komentarze. Mam już kilka pomysłów na kolejne odcinki. Niestety wydaje mi się, że w środę już się nie będziemy za bardzo widywać, chyba że ewentualnie będę miała czas. A teraz się żegnamy. Bye!